Modlitwa na początek nowego dnia. Zatrzymaj się na chwilę. Zanim rozpoczniesz swój dzień, pomódl się tymi słowami i pozwól, by Boży pokój wypełnił Twoje serce. Panie, dziękuję Ci za nowy dzień. Dziękuję za życie, za zdrowie i za kolejną szansę, by zacząć od nowa. Dziś przychodzę do Ciebie z wiarą, wierząc, że jesteś ze mną i że wszystko będzie dobrze. Proszę, niech Twoja łaska towarzyszy każdemu mojemu krokowi. Otwórz drzwi, których nikt nie może zamknąć, i wybaw mnie od wszelkiego zła. Prowadź mnie swoją mądrością, Panie, aby każda moja decyzja była pełna Twojego światła i prowadzenia. Ogłaszam, że dzisiaj i na każdym etapie mojego życia wszystko potoczy się pomyślnie, bo Ty jesteś ze mną. W Księdze Jeremiasza dwadzieścia dziewięć, jedenaście mówisz: Ja wiem, jakie mam wobec was plany, plany pokoju, a nie zguby, by dać wam przyszłość i nadzieję. Panie, ufam Twojemu planowi. Wierzę, że lepsze dni są już blisko. Moja teraźniejszość i moja przyszłość są w Twoich rękach. W imię Jezusa Chrystusa modlę się. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, kliknij niebieski link WhatsApp w moim profilu. Dołącz do naszej wspólnoty modlitewnej. Ucz się Słowa Bożego i wzrastaj w wierze każdego dnia.